Jakie jest moje podejście do giełd scentralizowanych na przykładzie giełdy Mexc Global? Dlaczego wybrałem ich token jako część mojego portfolio tokenów giełdowych? Jak operuję tym tokenem, do czego mi służy? No i oczywiście przedstawienie moich wyników z ostatnich 3 miesięcy działania na giełdzie Mexc Global. Mam również dla Was niespodziankę, a więc trochę bonusów i trochę giftów od giełdy Mexc. Cześć, z tej strony Maciej, witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie z serii Kryptowaluty bez tajemnic. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, koniecznie daj dzwoneczek i subskrypcję. Dzięki temu żadne ważne wideo Cię nie ominie. Jeżeli uważasz, że materiał jest wartościowy, zostaw oczywiście łapkę w górę, podziel się komentarzem. No i oczywiście standardowo przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. Dzisiaj będziemy rozmawiać o giełdzie Mexc. Powiem Wam, dlaczego używam tej giełdy, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, chciałem dzisiaj pokazać, jakie są moje wyniki, które robię właśnie w oparciu o token giełdowy. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Wiem, że wiele osób dostawało ode mnie szczątkowe informacje, więc tutaj udało się wszystko zebrać. Jeżeli jesteś zainteresowany, zaczynamy. Zacznijmy sobie może ten materiał od fundamentów. Pamiętajcie o tym, że giełda kryptowalut nie służy do przechowywania kryptowalut. Giełda kryptowalut jest po to, żeby na tej giełdzie kupować, sprzedawać, ewentualnie tradować. Oczywiście, jeżeli rozmawiamy o giełdach, które mają wysokie miejsce w rankingu, są uznane za te topowe, tutaj możemy czuć się ciut bezpieczniej niż w przypadku małych, niszowych giełd. Natomiast dla zasady warto od początku się uczyć, że jeżeli macie pozycje długoterminowe, na której nie uprawiacie jakiegoś tam, nie wiem, dziennego czy tygodniowego tradingu, warto zrzucać je oczywiście na portfel, do którego macie swoje prywatne klucze. Myślę, że to jest ważne i warto cały czas o tym przypominać. Dzisiaj będziemy rozmawiać o giełdzie Mexc i zacznijmy sobie od tego, dlaczego ja używam tej giełdy. Oczywiście jest tutaj bardzo dużo możliwości, jeżeli chodzi o kupowanie, sprzedawanie kryptowalut, granie na spocie, granie na futuresach, granie na dźwigni. Natomiast jeżeli chodzi o dźwignię i futuresy, to nie jest mój temat. Nie wiem gdzieś tam, jak to tutaj wygląda. Oczywiście widzę, że są różnego rodzaju bonusy, widzę, że sporo ludzi tutaj gra, natomiast to nie jest moja działka. Jeżeli chodzi o mnie, używam tej giełdy przede wszystkim dlatego, że służy mi ona bardzo mocno pomocą w momencie, kiedy kupuję nowe, małe pozycje, więc jeżeli też Was nie ma jeszcze na tej giełdzie, zapraszam serdecznie, potem link macie pod filmem, omówimy sobie jeszcze te bonusy, które obecnie oferuje giełda przy współpracy właśnie z kryptoekipą. Natomiast tak jak mówię, Ja założyłem konto na tej giełdzie w momencie, kiedy zacząłem budować swoje portfolio gemów pod hossę i po prostu zauważyłem, że większość tych pozycji jest na tej giełdzie. Ostatnie akcje również na Arbitrum pokazały, że MEXC jest giełdą, która bardzo szybko listuje różnego rodzaju nowe pozycje i jest to dla mnie bardzo fajna rzecz. Oczywiście wraz z rozwojem giełdy rozwija się token giełdowy. Kiedy giełda się zwija, token giełdowy spada. Myślę, że tą zasadę już znacie. I jeżeli chodzi o mnie, ja jestem zwolennikiem tokenów giełdowych. Omawiałem to wielokrotnie, jak to traktuję. Oczywiście trzeba brać pod uwagę, że tutaj wzrost ceny tokenu musi być wprost proporcjonalny do tego, jakie nowe możliwości daje giełda, jak pozyskuje szybko użytkowników i jak mocną i stabilną pozycję ma na rynku. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, tak jak mówię, to było takie podejście, że po prostu tego typu giełdy potrzebowałem. Zacznijmy sobie obecnie od rankingu. Na dzień dzisiejszy giełda MEXC jest oczywiście na 19 miejscu, a więc jest powiedzmy to top 20 giełd. Mamy tutaj dane o rezerwach. Myślę, że wraz z rozwojem tutaj tej giełdy ta pozycja może być wzmacniana. Natomiast rzeczywiście jest to giełda, która ogólnie, jeżeli chodzi o społeczność, nie tylko w Polsce, cieszy się w miarę dobrą reputacją. Nie słyszałem, żeby do tej pory ktoś stracił środki. Tak jak mówię, ja korzystam już praktycznie od początku roku. Tak naprawdę pierwsze większe operacje wykonywałem w styczniu i nigdy nie miałem tutaj problemu. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o samą też giełdę, no to tak jak mówię, dla mnie to, co jest ważne, jest to token giełdowy MX, obecnie cena 2,57, no i jesteśmy 30% poniżej ATH i jak popatrzymy sobie na ten wykres, nawet maksymalny, to można powiedzieć, że biorąc pod uwagę, że jest bessa, ten token radzi sobie całkiem, całkiem nieźle. Natomiast moja strategia obecnie jest taka, że nie kupuję za dużo altcoinów, czekam tak naprawdę, co wydarzy się na Bitcoinie, ale każdego dnia staram się pomnażać według mojej strategii właśnie tokeny MX. Tak robiłem wcześniej na wszystkich praktycznie giełdach, na których działałem, gdzie był token giełdowy i do tej pory ta strategia była, słuchajcie, u mnie jak najbardziej skuteczna. Jeżeli chodzi też o założenie konta, pamiętajcie, że są różnego rodzaju bonusy. Razem tutaj z giełdą MEXC przygotowaliśmy bonusy dla nowych użytkowników, więc jeżeli ten temat Was zainteresuje i nie macie jeszcze konta na giełdzie MEXC, to pod tym filmem macie link. Bardzo ważne jest, że żeby na te bonusy się załapać, trzeba wchodzić z linku. Oczywiście mamy tutaj bonusy zarówno na dźwignię, jak i właśnie dla osób, które grają na spocie. Za depozyt powyżej $500 otrzymacie $10 w USDC właśnie na dźwignię. Robiąc wolumen Handlowy na spocie powyżej 3010 dolarów, również tutaj na futuresy. No i robiąc ten wolumen na spocie powyżej 30 otrzymacie 40 dolarów na futuresy. No i oczywiście macie też tutaj pokazany wykres, jakie bonusy można tutaj złapać. Dodatkowo jako kryptoekipa dostaliśmy również od giełdy MEXC koszulki. I mamy dla Was 10 takich koszulek, a więc dla wszystkich osób, które od dnia dzisiejszego do końca września założą oczywiście konto na giełdzie Mexc Global i pod tym filmem skomentują, jakie są Wasze dwie ulubione pozycje, Wasze gemy pod hossę, które można kupić na giełdę MEXC. Dla tych osób oczywiście, z tych osób wybierzemy te osoby, które te koszulki otrzymają. I oczywiście, jeżeli macie już konto utworzone z linku Kryptoekipy, no to nie musicie już go zakładać, wystarczy skomentować i kolejna partia koszulek poleci oczywiście do tych osób, które mają już u nas konto i tylko skomentują ten materiał. Ok, przejdźmy teraz, słuchajcie, do moich wyników, bo to jest tak naprawdę ta główna część filmu. Przede wszystkim pamiętajcie o zakładce MX Zone. Tak jak pamiętacie, sam MEXC stara się utrzymać właśnie tych ilość tokenów w obiegu w okolicach 100 tysięcy i mamy kwartalne spalania. Do tej pory mieliśmy palenie dwóch kwartałów, zaraz ma być palenie trzeciego kwartału, więc czekamy na ogłoszenie tego i te palenie właśnie powoduje to, że jest utrzymywana ta stała liczba tokenów. Natomiast to, na czym ja się skupiam, to jest oczywiście Kickstarter i Launchpad. Jeżeli chodzi o moje wyniki, słuchajcie, ja mam obecnie ponad 2000 MX-ów. Tutaj możecie sobie zobaczyć też, jak to się zmieniało. Tak naprawdę pamiętajcie o tym, że w tym momencie do moich akcji jest brane 2071, mam ciut więcej, ano jest to związane z tym, że aby brać udział w Kickstarterze, należy trzymać swoje MX-y powyżej 15 dni i musi być to pozycja powyżej 1000 MX-ów, a żeby brać udział w Launchpadzie, należy te MX-y trzymać powyżej 30 dni i również musi być to pozycja powyżej 1000. To co ważne, jedną pulą bierzemy udział jednego dnia w tym i w tym i te akcje są codzienne i chyba tylko dlatego udaje się wyciągnąć tutaj jakiś w miarę przyzwoity wynik. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi u mnie. Oczywiście dla mnie bardzo ważne to jest to, że biorąc pod uwagę, w jakim miejscu jest rynek, nie chcę obecnie dokupować gdzieś tam tokenów MX z rynku, więc jest to dla mnie doskonała forma gdzieś tam zarabiania tych tokenów. Zacznijmy od samego Launchpada. To są wyniki, słuchajcie, z 3 miesięcy. I zacznę od tego, że w tych 3 miesiącach tak naprawdę opuściłem około 20 dni, tak? To jest związane z urlopem, z jakimiś wyjazdami, z tym, że nie klikałem, a więc tak naprawdę Są to wyniki gdzieś z 2 miesięcy i może z tygodnia. Jeżeli chodzi o samego Launchpada, wziąłem udział w 39 projektach i udało tutaj mi się zarobić 57 dolarów. I ja mam taką strategię, że od razu wymieniam wszystko na MX-a, a więc tak naprawdę codziennie, kiedy dostaję te tokeny, macie na panelu zakładkę Convert Small Balance i wymieniam to na MX-a. Tak to wygląda, zwrot 4,82. Nieco lepiej, słuchajcie, wygląda Kickstarter. Tutaj jest naprawdę nieźle, dlatego że tych Kickstarterów jest po prostu więcej. Tutaj jest zwrot na poziomie ponad 19%, jeżeli chodzi o przeklikanie, 385 projektów i udało się tutaj zarobić 541 dolarów. O, mamy w tej chwili jakieś nowe rzeczy, mamy Tethera, więc od razu sobie tutaj potwierdzam. Jeżeli chodzi o ten wynik, uważam, że jest on bardzo dobry. Oczywiście jest dobry dla tych osób, które po prostu trzymają token MX i jest to jedna z form mnożenia właśnie tego tokenu. Natomiast też to, co jest bardzo ważne, zobaczcie, jak dużo jest tych projektów. To też pokazuje, że mimo że jest bessa, mamy bardzo wiele listingów i ja mam strategię taką, że wymieniam te projekty do MX-a, dlatego że nie widzę wartości w większości tych projektów, a nawet gdybym widział, nie mam czasu sprawdzać dziennie jeden czy dwa projekty. Wychodzą tu różnego rodzaju śmieszne projekty z różnymi nazwami, od Lambo przez Hippo, przez Barta Simpsona, itp. itd., więc dużo bardzo memecoinów, ale tak jak mówię, wszystkie te akcje, czyli zarówno Launchpad, jak i Kickstarter, biorą się z tego, że trzymam po prostu swoje tokeny MX. Oczywiście jedni powiedzą, że to dużo, inni, że to mało. Natomiast jeszcze raz podkreślam, dla mnie to jest po prostu forma gdzieś tam mnożenia tokena MX. Jeżeli ktoś oczywiście ma ochotę sprawdzać te projekty i uzna, że dostał jakąś fajną ilość tokenów, no to być może warto gdzieś tam nad tym się po prostu pochylić. Oczywiście, żeby mieć większe naliczenia, zarówno w Kickstarterze, jak i w Launchpadzie, możecie mieć więcej tych tokenów MX. Taki kolejny próg, czyli tak naprawdę pierwszy próg to był ten 1000, potem oczywiście proporcjonalnie ja miałem 2000 i tak jak widzicie, żebym ja dostawał więcej tych tokenów, większe naliczenia, no to musiałbym mieć 3000 MX-ów, czyli tam około jeszcze 920 tokenów mi by brakuje, a te 3000 to jest mój cel. Nie zamierzam mieć tych tokenów więcej, chyba że będę grał tutaj na jakichś koszykach właśnie krótkoterminowych, natomiast na razie rynek jest w takim miejscu, że po prostu tego nie kupuję. Myślę, że możemy przejść do podsumowania. Działam na kilku giełdach scentralizowanych i na tych giełdach, na których działam, jeżeli mam te tokeny giełdowe, staram się brać udział w akcjach i uważam, że dzisiaj token MX daje dużo możliwości i tak jak mówię, jest szansa naprawdę wykręcić z tego fajne kwoty. Na dzisiaj, słuchajcie, to by było na tyle, a więc to tak naprawdę takie szybkie podsumowanie, żebyście zobaczyli, z ilu tokenów ile udało mi się zarobić. Jeżeli jesteś nowy, zapraszam serdecznie Macie oczywiście link, możecie powalczyć o te bonusy i oczywiście wszystkie osoby zapraszam do komentowania, bo mamy dla Was koszulki, które chcielibyśmy rozdać. Na dzisiaj było na tyle, dzięki za uwagę, widzimy się oczywiście na moim Twitterze codziennie, zapraszam serdecznie, hej ekipa.